Hej, tu Alice Art, witam w kolejnym odcinku z rysunkami. Właściwie jak widzicie może po tytule to jest ostatni, ale to nie dlatego, że kończę nagrywanie czy coś. Yy, dam to w opisie wszystko, bo pewnie nie chcę wam się tego słuchać. Yy, więc tak, yy, skończyłam ten szkicownik już trochę czasu temu, bo piątego lutego. I tak sobie czekał, żeby yy, zrobić z nim odcinek, więc moja ulubiona zakładka, wiadomo. Yy, ten biały kabel, który niestety musi dzisiaj oglądać, to jest mm, ładowarka od mojego telefonu. I tak ją dałam tu sobie za statywem, a nie wisi wam gdzieś tu, więc nie jest najgorzej. Yy, także tutaj jest Katsumi. Ja tak tutaj kukam co chwilę, czy dobrze widać, bo znalazłam dobre ustawienie na statyw. Yy, Katsumi dawno, długo go nie rysowałam w sumie. Yy, mm, bardzo nie umiem w brusha jeszcze. Tu jest strona z Aaronem. Yy, w ogóle tak, ja tak trzymam tą kartkę, bo one tak spadają. Wiecie, tak to jest jak szkicownik, jest tak klejony. Yy, więc tu już potem, jak ktoś ma takie szkicenie, to tu już potem polecam podkładać sobie jakiś zeszyt albo coś, bo ta kartka tak spada. Yy, wracając, to jest Aaron. Yy, akurat ten rysunek był chyba tak drugi, nie, przepraszam, pierwszy luty to był chyba dzień gumy do żucia i chciałam go narysować. Tutaj kabel mi tutaj mi przeszkadzał. Tutaj Leo, jakieś bazgroły po obejrzeniu creepypasty, znaczy przesłuchaniu, tak. Yy, tak mniej więcej leżałam wtedy sobie i tak mój telefon się tak ładował na poduszce. Tutaj ja tak krzywo trzymam chyba ten szkicownik. Tutaj Aki, moja ulubiona postać. Ym, co tu dużo mówić. Nie pamiętam już, co myślałam, jak go rysowałam, naprawdę. Chociaż to mi się podoba. Jak pokazuję ząbki. Ym, tu mamy wszystkie moje postacie z Akim. Znaczy wszystkie postacie, które on najbardziej lubi. Znaczy Leo, Verbin, Dylan i Aaron. Yy, tak. Yy, zakreślaczami, bo, bo czemu nie? Bo nie chciało mi się kolorować. Yy, Matt z Verbinem. To też mi się nie chciało kolorować, ale tak chyba widać. Yy, to ja ostatnio. Martwość w środku. Yy, Chris ze swoim kotkiem. Niedokończony szkic, który nie będzie dokończony, ale bardzo mi się podoba to.
Nawar i Miki z zakreślaczami. Tu akurat jest ołówek, który chyba nie widać, ale on się rozmazuje nawet pod yy, zakreślaczami. To jest, nie wiem czy kiedyś mówiłam, ale to jest ten ołówek yy, kopiowy z Koh-i-Noora, czerwony. Niebieski tak nie robi, ale jak ktoś chce kupić czerwony, to ostrzegam, on się rozmazuje pod yy, wodą. Ale może kogoś to zachęci. I to jest chyba tak, ostatni rysunek to jest Dylan i Aki. Ym, lubię ten rysunek, nie wiem czemu, ale podoba mi się bardzo mina Akiego. I tak, ten szkicownik zajął mi ym, raz, dwa, trzy, trzy miesiące? Coś około. Mniej więcej, albo dwa i trochę, bo... Yy, I ogółem to on zajął tak krótko, bo był, jak była przerwa świąteczna, ferie. Yy, chyba ferie, tak. Yy, no i co? Yy, no i się skończył. Spokojnie, ten odcinek nie będzie miał czterech minut. Yy, no. Do tego szkicownika mam mieszane uczucia, ale może kiedyś zrobię filmik o właśnie o szkicownikach, jakie są spoko, jakie są takie, takie sobie. Chciałabym. Dajcie znać, co o tym sądzicie. I oczywiście, żeby nie było smutno, to rysowałam na kartkach. E, tu całkiem świeża rzecz. Wczoraj Leo w, z takimi oklapniętymi włosami, co jest z niego bardzo niepodobne. I z identyfikatorem, bo dostaliśmy takie tutaj w szkole. Tak, wycięłam z papieru do markerów, bo reszta mi się nie podobała tej strony, więc... No, dalej mamy... To było na Instagramie. Tutaj wszystko oczywiście powyciekało mi pod taśmę, ale użyłam tu bardzo dużo wody. To tło w ogóle jest zrobione tą akwarelą w płynie. Fajny ma kolor. Prawie spodnie Dylana mi się zlały, więc ma jaśniejsze. Yy, Ale lubię ten rysunek jakoś. Co z tego, że ten parasol w ogóle jest taki krzywy i on zaburza czasoprzestrzeń, ale yy, lubię ten rysunek. Bo czemu nie? Tutaj też Dylan i Aki. Bardzo dużo ich rysuję, bo bardzo lubię te postacie. To, to jest jeden z moich grzechów głównych, ale nic nie poradzę. Lubię ich. Yy, jak tańczą, to jest poza wzorowana na jakimś bejsie, ale jak wpiszecie sobie Dancing Pose Reference, to powinno wam wyskoczyć. I trochę zmieniłam tu rękę, po prostu nie mogłam jej narysować. Yy, dalej mamy jeszcze, o, Leo na walentynki rysowałem dwa dni przed walentynkami, bo czemu nie?
To też było na Instagramie. Można mnie obserwować na Instagramie, będziecie widzieli takie rzeczy przed czasem. Tutaj akurat bazgroły z y, tymi nowymi farbami. Jeśli ktoś widział haul, to wie, o które chodzi. I tutaj <laughs> widać, jakie to są bazgroły straszne, ale y, przetestowałam sobie wszystko przynajmniej. O, to, to, to jest dobra praca. Znaczy, tutaj jest Leo, mój person, robiony akrylami, bo ogarnęłam sobie ostatnio akryle, te trzy kolory i chciałam nimi coś pomalować. I bardzo się cieszę, że wzięłam sobie takie, a nie inne, bo mogę się na nich pouczyć. To jest, to, to jest w ogóle niebieski. Pewnie y, tu po rozwodnieniu trochę widać, że jest taki niebieskawy, ale no. Farby akrylowe to bardzo dziwne medium, ale bardzo mi się podobało, jak to malowałam i y, czuję się bardzo zainteresowana tym tematem, żeby jeszcze więcej malować tymi farbami. Y, Aki, kocham ten rysunek. Nie wiem czemu, ale jak na niego patrzę, to mam takie, to jest, to jest kwintesencja tej postaci. I te dymki w tle wyglądają całkiem okej. Swoją drogą, to jest, to jest robione w domu, a to jest szkic tego w szkole długopisem. I tu jest bardzo dużo Akiego. Na drugiej stronie też jest Aki. Na religię oglądaliśmy Ojca Mateusza. Więc wiecie, ja, ja się musiałam zająć czymś ciekawym. Um, no. I już ostatni. Niestety to będzie taki trochę krótszy odcinek zwykle. Yy, Leo. Yy, I ten cytat mi się bardzo podoba. On jest, on się ciągnie aż dotąd. To jest... Yy, ja już nie pamiętam, czyj cytat. Chyba Baczyńskiego? A, ale, ale jeśli źle, to przepraszam, ale nie wpisałam sobie. Albo to jest jakiś po prostu z Pinteresta. Nie wiem, ostatnio czytałam Baczyńskiego. Baczyński ma spoko cytaty. Bardzo polecam. I tutaj w ogóle są farby Sonnet, bo nie umiem nie mieszać koloru do skóry, ale chciałam poćwiczyć. Yy, to są pisaki akwarelowe, które bardzo źle się mi sprawdzają jako akwarela. Lubię ich używać jako pisaki, ale jako akwarele już nie. I Leoś, wszędzie Leoś, wiadomo. Najkochańsza postać. Więc to było na tyle. Yy, więcej informacji, jakichś ogłoszeń parafialnych yy, będzie w opisie, bo pewnie nie chcę wam się słuchać tego gadania. Także dzięki za oglądanie, do usłyszenia, no i cześć.